Witajcie, ja jestem z powrotem już M C Back. E, wreszcie dokonałem niemożliwego. Pokonałem tego gościa. I patrzcie co mamy. Mamy nożyczki, mamy nożyczki. Jej. E, tak, zajęło mi to wiele godzin, wiele dni, czy parę dni. O, naprawdę, parę dni mi to zajęło. Czytałem masę poradników, walczyłem tu z nim setki razy. I w końcu w każdym poradniku, jaki przeczytałem, pisali mi, że potrzebujemy trzech przedmiotów dających power-upy. Trzech przedmiotów, czyli e, pierścień, ten jenglot, nie wiem jak to nazwać, figurka po prostu, no i e, Keris. Tego Kerisa tylko nie mieliśmy podczas, e, jak normalnie jechaliśmy, więc musiałem całą grę, znaczy no ten akt pierwszy powtarzać. No i... No i, no i, no i... Pff, musiałem go powtarzać i ten właśnie Keris był ukryty. Pamiętacie tą restaurację, co tam znaleźliśmy tą pierwszą notatkę? E, on był za tą właśnie restauracją. Na skale leżał, to było ciężkie. Dobra, teraz idziemy po świnie. Kotek! Kotek? Kotek! Świnia, idę po ciebie! Normalnie świńskie żarty zaraz wkroczą. E, I też... No powoli powiem szczerze wam, że miałem dość tej gry. Chciałem ją jak najszybciej skończyć. Bo już normalnie czułem, że nie wytrzymam i kogoś zabiję. No ale udało się wytrzymać. Ukończyliśmy grę. Bez problemu. Znaczy jeszcze nie ukończyliśmy gry. E, pokonaliśmy tego śmiecia małego zwanego... A właśnie, zobaczymy kim on był. E, Gospodie. Aha, jeszcze odblokowałem jednego ducha. E, tego... Dark Being Who Runs the World. A tam. E, Scissors Phantom. E, Principal. E, Principal to jest dyrektor, tak? E, Grief, Fleeting Love, he adopted a doll? Aha, aha, D C chyba stracił coś takiego. Adoptował lalkę, która um, zamieni, zamienił na dziecko, czy coś takiego, żeby miała zastąpić jego dziecko, które ochronił nawet po śmierci. Eee, Wierzy, że to on jest odpowiedzialny za śmierć jego dziecka? No, w sumie. A taki jakiś pedofil. Znaczy, może nie pedofil, ale no taki ciepły. Trans. No tak się przynajmniej wydaje, w sukience chodzi. Dyrektor. Ale dobra, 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 mamy ten... Idziemy po ciebie, świnio. Jest śpiąca świnia. Niech se śpi. Skuki. Ty już mi nic nie zrobisz, prawda? No. No nie wiecie, jak się cieszę, że już... A czekajcie. A nie, to nie po tej stronie. Były jedne zamknięte drzwi. Ale pierdzielę to. Pierdzielę to i to ostro. Nie wiem, wiem, że jest w tej grze achievement za... Ktoś mnie woła. Szafka tam spada. Wiem, że jest tyle... Co jest grane?
Coś jest jak bli- jakby bliżej nas. Tam coś jest. Wiem, znaczy ten moment widziałem. O recenzję horrorów. Przecież uciekliśmy. Czy nie? Co się stało? Jak umarliśmy? Jakim cudem? You might want to consider switching to casual gaming. Jest to taka opcja? Nie, censor. No przecież nie mogła nas chycić. Co się teraz stało? Wow! Huh? Robaczek ci z ust wyszedł, kobieto. Fuck you. Co, umarliśmy już? Co teraz?
Aha. Bo przestawia nam klawisze. W sensie, że lewo to prawo, prawo to lewo, a tył to przód. Myślisz, że mnie to rusza? Bo mnie to nie rusza. Ona tu leci? Tak, ona tu leci. Trzeba ją jakoś wyminąć. Nie, takie nie wyminę. Ale jest jeszcze jedna droga, nie? Saksofon. Klasyka gatunku. Zmęczyła się Linda. Tędy nie zejdziemy. Trochę mi to przypomina e, sterowanie z tego. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Jezus Maria.
Ghostpedia updated. Ja chcę zobaczyć, co to było. Eee, Ghostpedia. Myśl... Najpierw to. A hidden creature that was taken to guard the hidden passageway that haven't seen for years living. Aha, że on jest jakoś, jakiś potworem, który ma strzec jakichś ukrytych przejść. Coś takiego. Mysterious Lady in Red. Um, nie ma nic. School's out. Huh? To be continued, tak? Więc tak się przedstawia zerowy akt i pierwszy akt. Mm, szczerze, DreadOut True Experience, Tomb Raider, Tomb Riddler. Um, tak szczerze, to nie wiem, co o tej grze myśleć. Praktycznie nic się nie, dowiedzie, nie dowiedzieliśmy. Tam przeczytałem te notatki podczas tej gry takiej już swobodnej, co bez was, jak drugi raz powtarzałem, poczytałem te notatki i z nich praktycznie nic nie wynika. Tam tylko było napisane, że podczas jakiegoś święta, e, gdzie poświęcali jakieś zwierzę i ktoś usłyszał, jedna osoba usłyszała krzyk, którego nikt inny nie słyszał. Później jakaś klasa wpada w jakiś szał, coś takiego i później jakieś takie, że jak fajnie się żyje w tym miasteczku. Coś takiego. E, czyli tak w sumie um, nic, nic się nie dowiedzieliśmy. Ta w ogóle tajemnicza kobieta w czerwieni, która się tak nagle pojawiła, jak już zdobyliśmy te, te klucze, to zaczęła nas wołać, blokować przejścia. W ogóle jej moc była nieziemska. Znaczy, no, no duchem jest, no to e, pff, te karaczany całe i ten, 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 ten szczurek, który nałaził. W sumie, szczerze, tak jak miałem wybierać, co było trudniejsze, szczurki czy te robaki, to w sumie powiedziałbym, że robaki, bo robaki częściowo zasłaniały widok, dlatego też nie, nie można było przewidzieć, gdzie się e, pojawi ktokolwiek. Ale już w sumie świni nie było, bo świnia sobie tam spała. Ten duch tej prostytutki tam zeżarł w kawiarence coś i chyba poszedł spać. E, no, pozbyliśmy się gościa z, cyzo-, z scyzorykami, chciałem powiedzieć. Chciałem użyć angielskiego zwrotu w polskim jego znaczeniu. To jest tak trochę głupie, dlatego mi wyszło tak ze scyzorykami, z nożyczkami, chciałem powiedzieć. Co jest minusem tej gry, że musimy przechodzić ją tak, jak twórcy tego chcą, czyli zbierać wszystkie te power-upy, co jest moim zdaniem trochę słabe, bo jak ktoś nie przeszukuje tego, czemu maile są zasłonięte? Bez sensu. Eee, bo jak ktoś po prostu pruje naprzód, to nie, nie uda mu się przejść. Znaczy, wie, jak czytałem te poradniki, to każdy twierdzi, że jest możliwe pokonanie tego gościa bez tego gościa bez scyzoryka, tak chciałem powiedzieć, tego gościa z nożyczkami, bez tych power-upów wszystkich, ale trzeba się nastawić, że to będzie długie i męczące, ponieważ jeśli nie zbierzemy tych wszystkich, e, tych, tych, to musimy na, od, na odpowiednią odległość strzelać, że on nie może być bli- za blisko nas i zbyt daleko. To musi być odpowiednia odległość. A jak mamy te wszystkie, to nie dość, że mamy zwiększoną odporność, więcej życia i tak dalej, to jeszcze możemy strzelać zdjęcia z każdej odległości. Co już jest takim plusem moim zdaniem. No. Znaczy, no, znaczy plusem, plusem w grze, ale jest to minus gry, że to trzeba zbierać to wszystko. To jest bez sensu. Ale ja się może nie znam i ja się nie będę wypowiadał. Tak jak to... Ale nie, jak się nie znam, to powinienem się wypowiadać. O, ta, taka zasada powinna panować. E... Można to przerwać? Jakiś stworek. No. No i tyle. Może to była jakaś zapowiedź e, następnego aktu, który ukaże się nie wiadomo kiedy. E, nic nigdzie nie pisze, ale wszyscy ci, co zakupili Dreadouta, dostaną go właśnie jako darmowe D L C. Polecam fanom horroru, bo gra ma świetny klimat. Gra ma klimat świetny. Początek i koniec jest niesamowity. Ten środek trochę, e, znaczy te poszukiwania męczące niszczą trochę ten klimat, ale później on się nadrabia. Jest strach. Jest to gra na pewno straszniejsza do Outlasta, to mogę wam gwarantować. Bo w Outlastie niby tam jest jakiś tam klimat, e, pod koniec, ale ten klimat nie straszy aż tak bardzo jak właśnie w Dreadoucie. W Dreadoucie on jest taki, e, że nie widzimy przeciwników, one są silniejsze od nas i no i nie ma ich też tak dużo, bo ilość przeciwników też powinna być dostosowana. Jeśli jest dużo przeciwników, jest dużo akcji, to ten klimat jakby już traci na tej sile i nie powoduje tego strachu, tylko wiecie, adrenalina do nas napływa i przechodzimy tą akcję dosyć, dosyć szybko. Eee, a jak właśnie jest mniej przeciwników i nie wiemy, kiedy ona się pojawia, no to już to działa. A ten, ten klimacik cały. Ale to by było na tyle. Ja bym chciał jeszcze podziękować studiu Digital Happiness za udostępnienie mi darmowej kopii gry, że mógł nagrać tego let's play i napisać recenzję. A więc to było na tyle. Ja się będę z wami żegnał, więc cześć, nara, hell yeah i do usłyszenia w kolejnych seriach horrorów w weekendy. Na razie.